Witajcie w kolejnym filmie, a dzisiaj zajmiemy się rzeczą, o którą bardzo często pytaliście w komentarzach, czyli zajmiemy się zwiększeniem FPS-ów w CS:GO. Będzie tutaj naprawdę wiele sposobów, będą komendy na zwiększenie FPS-ów, parametry startowe, ustawienia wideo, ustawienia Windowsa i nie tylko, więc tego będzie naprawdę sporo i postaram się wszystko pokazać w miarę szybki sposób, żeby ten film po prostu nie trwał zbyt długo. Niektóre rzeczy będą trochę mniej znane, niektóre będą bardziej znane, ale na pewno warto o nich wiedzieć i spróbować, ponieważ niektóre te rzeczy mogą Wam znacząco pomóc w FPS-ach. Ponadto jeśli macie jakieś swoje sposoby na zwiększenie FPS-ów, których nie będzie w tym filmie, to napiszcie je w komentarzach, a całkiem możliwe, że pomoże to też innym osobom. A teraz już przechodzimy do rzeczy. Więc na samym początku zajmiemy się ustawieniami CS:GO, plikami CS:GO, komendami, parametrami startowymi, potem zajmiemy się optymalizacją samego Windowsa. Więc pierwszą rzeczą, jaką polecam zrobić, to zresetować całkowicie wszystkie ustawienia CS:GO, jakie macie. Aktualnie CS:GO już chyba od 5 lat korzysta z chmury Steama i wszystkie rzeczy, jakie ustawiliśmy w CS:GO, wszystkie komendy użyte czy z konfigów, czy dopisane do konsoli, mogą być zapisane w naszym pliku config, nawet jeśli jest to jakaś rzecz sprzed kilku lat. Ponieważ jak już powiedziałem, CS:GO korzysta z chmury Steama i nawet jeśli zrobiliśmy reinstall CS:GO, czy też format komputera, to dalej te wszystkie ustawienia CS:GO mogą być w naszym konfigu. I mogą być to rzeczy przestarzałe, które po prostu wpływają źle naszego CS-a, więc polecam całkowicie sobie wszystko wyczyścić. Jeśli macie plik autoexec, to możecie go sobie zachować, a wszystko inne całkowicie wyczyścić. Więc żeby to zrobić, przechodzimy sobie do folderu Steama, przechodzimy potem do folderu UserData, potem przechodzimy do folderu z naszym ID Steama. To jest ID, które możecie znaleźć w linku do wymiany Steam. Potem przechodzimy do folderu 730, ponieważ jest to CS:GO, potem do folderu local, CFG i tutaj jest nasz config. I tutaj jest plik, w którym zapisują się wszystkie komendy, które są dopisywane do konsoli. Więc mogą być to naprawdę przestarzałe rzeczy, jeśli w późniejszym czasie nie zostały one w żadnym stopniu nadpisane. Więc na początek polecam sobie zrobić kopię tego wszystkiego, żebyście mogli w razie czego do tego wrócić i po prostu wszystko z tego folderu skasować. Jeśli wszystko skasujecie z tego folderu, przechodzicie sobie do biblioteki gier na Steamie, przechodzicie do CS:GO, do właściwości i tutaj przechodzimy do aktualizacji i w tym miejscu odznaczamy Steam Cloud. Jeśli to odznaczymy, możemy włączyć CS:GO. Po włączeniu CS:GO całkowicie zresetują nam się wszystkie ustawienia i potem po prostu wyłączacie CS-a i z powrotem włączacie te funkcje, żeby późniejsze rzeczy, zmiany zapisywały Wam się z powrotem w chmurze Steama. Teraz przechodzimy z powrotem do właściwości CS:GO i tutaj możemy sobie wyłączyć nakładkę Steama, szczególnie jeśli macie słaby komputer, to może Wam to pomóc w FPS-ach. Użyj pulpitowego kina gier, jeśli nie macie Steam VR, to również możecie to wyłączyć. I kolejną rzeczą, w jaką wejdziemy, to będą ustaw opcje uruchamiania. Tutaj widzicie moje parametry startowe. Jeśli chodzi o parametry startowe, które mogą Wam zwiększyć FPS-y, więc pierwszym parametrem startowym jest mat queue mode. Ten parametr startowy możemy ustawić albo na -1, albo na 2. Jeśli ustawimy to na 2, wszystkie rdzenie naszego procesora będą wykorzystywane dla CS:GO i może nam to zwiększyć FPS-y. Ale w niektórych przypadkach ten parametr startowy może zmniejszyć FPS-y i jeśli ustawicie to na 2 i zmniejszy wam to FPS-y, to koniecznie ustawcie to na -1. Jeśli nie, to po prostu możecie to ustawić na 2. I drugim parametrem startowym, który może zwiększyć w jakimś stopniu FPS-y, to jest parametr startowy NoJoy. To jest parametr, który wyłącza wsparcie joysticka dla CS:GO. Jeśli chodzi o parametry startowe, jak na przykład high, to nie polecam z tego korzystać, ponieważ może wam to bardziej zaszkodzić niż pomóc. Teraz możemy sobie przejść do zakładki pliki lokalne i sprawdź spójność plików gry. Tutaj możecie sobie sprawdzić spójność plików gry, czy wszystko z tymi plikami jest ok, czy nie macie jakichś przestarzałych plików i to też również może pomóc nawet i w FPS-ach. Teraz możemy przejść do przeglądaj pliki lokalne, przejść do folderu CS:GO, do folderu Panorama i tutaj będziemy mieli taki folder. Ten folder odpowiada wszystkim plikom wideo w CS:GO. Kiedyś był z tym problem i te pliki wideo były odtwarzane w momencie, kiedy graliśmy. Teraz już tego problemu nie ma, ale jeśli chcecie sobie na przykład przyspieszyć działanie menu, czy po prostu uruchamianie gry, to tutaj możecie wyłączyć te wszystkie filmiki, dopisując na przykład 1. Ja to na przykład lubię sobie dopisać X. Oprócz tego przechodzimy sobie jeszcze do głównego folderu CS:GO, klikałem prawym przyciskiem myszy, przechodzimy do właściwości, zakładki zgodność i tutaj zaznaczamy opcję wyłącz optymalizację pełnoekranowe. Teraz również polecam sobie przejść do opcji Steama i przejść do zakładki przeglądarka i tutaj usunąć pamięć podręczną przeglądarki. Jeśli macie naprawdę słaby komputer i korzystacie często z przeglądarki, to również może Wam to zwiększyć FPS. Teraz przejdźmy sobie do samego CS:GO, tutaj zajmiemy się ustawieniami oraz komendami na zwiększenie FPS-ów. Przy okazji tak wygląda CS:GO, tak wygląda menu gry w momencie, kiedy wyłączycie filmiki, tak jak przed chwilą ja to zrobiłem. Tak więc przechodzimy sobie do ustawień, przechodzimy sobie do zakładki obraz i tutaj przede wszystkim pamiętajmy, żeby zawsze mieć włączony pełny ekran. W momencie, kiedy gracie na przykład w oknie, to tych FPS-ów też będziecie mieli mniej, więc żeby mieć tych FPS-ów jak najwięcej, po prostu ustawiajcie pełny ekran. Opcja oszczędzania energii to również powinniście mieć zawsze wyłączone. A jeśli chodzi o same ustawienia graficzne, to o tym mówiłem w poprzednim filmie, on w tej chwili wyświetla Wam się na ekranie. Tam objaśniłem każdą opcję po kolei, powiedziałem, która opcja zabiera ile FPS-ów, które opcje wyłączyć, a które opcje można spokojnie włączyć. Tutaj tylko powiem pokrótce, żeby sprawdzić renderowanie wielordzeniowe, ponieważ na niektórych komputerach ta opcja powinna być włączona, a na niektórych komputerach ta opcja powinna być wyłączona. Jeśli będziecie mieli to źle ustawione, to może Wam to nawet zabrać 100 FPS-ów, więc polecam zajrzeć do filmu, który jest w opisie tego filmu. Teraz możecie sobie przejść jeszcze do zakładki dźwięk i tutaj jest coś takiego jak zaawansowane przetwarzanie dźwięku 3D. Jeśli macie jakiś stary komputer, jeśli macie na przykład poniżej 100 FPS-ów, to możecie spróbować wyłączyć te przetwarzanie dźwięku, ponieważ to przetwarzanie dźwięku również na starszych komputerach może sprawić, że będziecie mieli tych FPS-ów po prostu mniej. Teraz przejdźmy do komend, które mogą Wam zwiększyć FPS-y. Pierwszą komendą, jaką Wam dzisiaj pokażę, to jest komenda cl_forcepreload. To jest komenda, której z reguły nie powinniście mieć włączonej, ponieważ sam pracownik Valve odradza korzystanie z tej komendy, ponieważ ona może powodować przycinki gry. Ale jeśli macie naprawdę słaby komputer i macie CS:GO na dysku HDD, to możecie spróbować ustawić tę komendę na 1 i wtedy może Wam to jakoś zwiększyć FPS. Drugą komendą jest komenda r_dynamic. Jeśli ustawimy ją na 0, wtedy sprawimy, że rozbłysk flasha zostanie wyłączony, co również może nam zwiększyć FPS.
Trzecią komendą jest komenda r_cleardecals. To jest komenda już znana przez większość graczy CS:GO. Ona powoduje, że wyłączamy krew na ścianach, co może nam zwiększyć FPS-y oraz zwiększyć widoczność w grze. Tę komendę musimy użyć z jakimś bindem, czyli możemy zrobić na przykład tak, że w momencie, kiedy przeładowujemy broń, to wtedy ta krew się czyści, albo w momencie, kiedy chodzimy. Kilka takich gotowych bindów zamieszczę w opisie tego filmu, więc również te bindy możecie sobie dodać do swojego konfigu. Zrobiłem również film odnośnie zwiększania FPS-ów w CS:GO poprzez właśnie komendy i robiłem różnorakie testy różnych komend, więc również możecie zajrzeć do tego filmu, link będzie w opisie tego filmu. Teraz sobie przejdźmy do samego Windowsa, zajmiemy się tutaj jego optymalizacją, żeby on po prostu lepiej działał, co również może przyczynić się na zwiększenie klatek w CS:GO. Przede wszystkim należy zawsze pamiętać, żeby w trakcie gry nie mieć włączonych zbędnych programów. Możecie sobie powyłączać różne zbędne programy, klikając Ctrl Shift Escape i tu w zakładce procesy po prostu powyłączać rzeczy, które nam są niepotrzebne. Na przykład tutaj mam w tej chwili włączonego Firefoxa, jest on mi niepotrzebny, zabiera mi on prawie 1 giga pamięci, więc go po prostu wyłączam i już ten komputer jest bardziej odmulony, procesor zmniejszył się o chyba 50% w tej chwili, pamięć też spadła i po prostu również możecie sobie powyłączyć tutaj rzeczy, które Wam są niepotrzebne. Teraz możecie sobie przejść do zakładki uruchamianie i w tej zakładce możecie sobie powyłączać rzeczy, które włączają Wam się w trakcie uruchamiania systemu, co również może pomóc w przyspieszeniu włączania komputera i też mogą być tu rzeczy, które po prostu są włączone, a ich nawet nie widzimy. Więc tutaj klikamy prawym przyciskiem myszy i po prostu włączamy rzeczy, które nam są niepotrzebne. Ja na przykład włączonego Skype'a, mam wyłączoną Operę, mam również włączonego Realteka, ale to dlatego, że z Realteka nie korzystam, ponieważ mam zewnętrzną kartę dźwiękową. Wy tego nie powinniście wyłączać, po prostu włączacie rzeczy, które według Was są niepotrzebne i mogą Wam po prostu zmulać komputer. Teraz zajmiemy się samymi ustawieniami Windowsa, więc przechodzimy do startu i do ustawień. Teraz przechodzimy do zakładki System i w tej zakładce System przechodzimy przede wszystkim do powiadomienia. Jeśli nie korzystacie z powiadomień, które wyświetlają się w tym oknie, to po prostu je wyłączacie. Teraz przechodzimy do zakładki Skupienie, to jest bardzo ważne. Tutaj zaznaczamy opcję wyłączone i w tym miejscu wyłączamy wszystkie opcje, szczególnie opcję, gdy gram w grę, ponieważ wyłączenie tej opcji znacząco przyspieszy Wam proces minimalizowania gry i może też jakoś zwiększyć FPS-y. Teraz przechodzimy do zakładki Granie, to jest również bardzo ważna zakładka. Jeśli chodzi o pasek gry, to również polecam go wyłączyć, ponieważ on również może zmniejszyć FPS-y. Teraz przechodzimy do zakładki Ujęcia i tutaj odznaczamy opcję Rejestruj w tle podczas gry oraz rejestruj dźwięk podczas rejestrowania gry. Włączenie tej opcji sprawia, że w momencie, kiedy gramy, automatycznie nagrywa nam się gra, co również znacząco może wpłynąć na FPS-y, więc jeśli z tego nie korzystacie, nie chcecie, żeby wam się cokolwiek nagrywało w trakcie grania, czy to w CS-a, czy w jakąkolwiek inną grę, to powinniście mieć te opcje oznaczone. Teraz przejdźmy sobie do trybu gry. Ta opcja moim zdaniem powinna być włączona, ona optymalizuje Windowsa w momencie, kiedy gramy. Więc w momencie, kiedy gramy, nie aktualizuje nam się system, jakieś rzeczy z Microsoft Store, czy też po prostu wyłączy nam to aplikację w tle. Teraz przechodzimy sobie do zakładki prywatność, tutaj zjeżdżamy na dół i wyszukujemy coś takiego jak aplikacje w tle. Tutaj wyłączamy rzeczy, które nam są niepotrzebne, a które mogą działać nam w trakcie gry. Nawet w momencie, kiedy mamy włączony tryb gry. Tutaj możecie zobaczyć, jakie aplikacje ja mam wyłączone. Ja na przykład wyłączony alarm, ponieważ z tego kompletnie nie korzystam, aparat, centrum opinii, kalkulator, kontakty, mapy itd., itd. To są rzeczy, z których nie korzystam i nie chcę, żeby one były włączone w trakcie gry, co również może przyczynić się na spadek FPS-ów. Teraz przechodzimy sobie z powrotem do startu, tym razem wpisujemy panel sterowania. Wchodzimy w panel sterowania, przechodzimy do zakładki sprzęt i dźwięk i pierwszą rzeczą, jaką robimy, to przechodzimy do opcji zasilania i tutaj ustawiamy wysoka wydajność, szczególnie jeśli gracie na laptopach, może Wam to zwiększyć FPS-y. Teraz cofamy, przechodzimy do zakładki dźwięk, przechodzimy do naszych słuchawek, z których korzystamy, klikamy prawym przyciskiem myszy, przechodzimy do właściwości, przechodzimy do zaawansowane i tutaj wybieramy jakość dwukanałowe, 24-bitowe, 44 100 tysięcy Hz. Jeśli macie 24-bitowych, to po prostu ustawiacie 16 bitów. Nie ma sensu ustawiać więcej, ponieważ i tak to Wam się zeskaluje do tej jakości, a tylko zwiększy Wam to obciążenie komputera, co również może przyczynić się na spadek FPS-ów. Teraz przechodzimy do zakładki dźwięk przestrzenny i tutaj wyłączamy wszystkie możliwe dodatki, jakie mamy, 7.1, 5.1, efekt jakiegoś echa, basu, bla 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 bla. To również może Wam zmniejszyć FPS-y, ponieważ te efekty również wpływają na zużycie komputera, a oprócz tego mogą pogorszyć pozycjonowanie dźwięku w całej grze. Teraz przechodzimy z powrotem do zakładki ogólne, przechodzimy do właściwości, przechodzimy do zakładki sterownik i sprawdzamy, z jakiej daty mamy nasz sterownik. Jeśli jest to jakaś naprawdę stara data, jak w moim przypadku, to powinniśmy zaktualizować sterowniki dźwiękowe, ponieważ to również może zwiększyć FPS-y. Link do sterowników Realteka będziecie mieli w opisie tego filmu. Jeśli korzystacie z jakiejś zewnętrznej karty dźwiękowej, tutaj macie jej nazwę, wyszukujecie tę nazwę i szukacie do niej sterowników w internecie i aktualizujecie. Tutaj w moim przypadku jest to naprawdę stara data, ale to jest akurat jakiś błąd, ponieważ sterowniki mam z dość niedawna. Ponadto jeśli korzystacie z Realteka, możecie sobie kliknąć tutaj i tu będziecie mieli różne ustawienia Realteka, różne ustawienia karty dźwiękowej. Ja tutaj nic nie mam, ponieważ z tego nie korzystam, ale jeśli korzystacie z Realteka, tutaj będziecie mieli różne opcje, różne efekty. Te efekty w tym miejscu również możecie wyłączyć, żeby zmniejszyć obciążenie komputera. Teraz przechodzimy sobie z powrotem do startu, wpisujemy w nim procent temp procent i jak większość z Was już zapewne wie, tutaj znajdują się pliki tymczasowe, które możemy całkowicie usunąć, żeby sobie zaoszczędzić nieco miejsca na dysku. Tutaj jeśli macie naprawdę jakieś stare foldery, na przykład z zeszłego roku, to koniecznie powinniście to usunąć, ponieważ jest to niepotrzebne, nie jest to już wykorzystywane, a po prostu zmniejsza Wam to ilość miejsca na dysku. Jeśli czegoś nie możecie usunąć, to nie ma z tym problemu. Niektóre pliki są dalej wykorzystywane i tych plików po prostu usunąć nie będziecie mogli, tak jak ja tutaj tych dwóch. Reszta się usunęła, zaoszczędziłem nieco miejsca na dysku i też w ten sposób możliwe, że przyspieszyłem nieco działanie swojego komputera. Teraz przejdźmy sobie do ustawień karty graficznej. Jeśli macie karty NVIDIA, to klikacie prawym przyciskiem myszy na pulpit, przechodzicie do panelu sterowania NVIDIA. Teraz pokaże nam się takie coś. Przechodzimy do pierwszej zakładki, wyreguluj ustawienia obrazu. Tutaj przechodzimy stosuj preferencje użytkownika, podkreślając I tutaj po prostu przeciągamy ten pasek na wydajność. Jeśli to zrobicie, zobaczycie, że tutaj grafika nieco się zmniejszyła i to również może pomóc Wam w zwiększeniu FPS-ów. Tutaj również jest coś takiego jak zarządzanie ustawieniami 3D i tutaj, jak już widzicie, wiele opcji się wyłączyło, dlatego że właśnie tutaj wyregulowałem i ustawiłem na wydajność. Tutaj również jest wiele innych opcji, w tym filmie o tym nie będę mówił, myślę, że zrobię osobny film odnośnie każdej z tych opcji, ale jeśli nie chcecie się tym za bardzo bawić, to po prostu wystarczy ustawić tutaj na wydajność i wszystkie te opcje automatycznie dostosują się w taki sposób, żeby tych FPS-ów było jak najwięcej. Jeśli macie kartę Nvidia, to również możecie sobie wyszukać w starcie GeForce Experience. To jest aplikacja do aktualizowania sterowników oraz do nakładki. Tutaj możecie sobie na początek przejść do zakładki sterowniki i zaktualizować sterowniki do najnowszej wersji. Ja tutaj akurat mam niezaktualizowane sterowniki, więc tutaj sobie mogę kliknąć pobierz. Jeśli gracie w jakieś najnowsze gry, to warto zawsze mieć zaktualizowane sterowniki do najnowszej wersji, ponieważ z reguły sterowniki są optymalizowane do właśnie tych najnowszych gier. Ale jeśli gracie w CS:GO, to możecie spróbować pobrać sterowniki starsze. Sprzed 2 lat w opisie tego filmu zamieszczę stare sterowniki i wiele osób twierdzi, że stare sterowniki, które właśnie zamieszczę w opisie tego filmu, zwiększają FPS-y w CS:GO, więc również jeśli chcecie poeksperymentować, to możecie sobie te sterowniki pobrać, zainstalować i zobaczyć, czy wam to da ileś FPS-ów. Niektórzy nawet piszą, że zwiększyło im to FPS-y o 50, więc warto również spróbować sobie pobrać te stare sterowniki, aczkolwiek jeśli gracie w jakieś nowe gry, to pozostałbym przy tych najnowszych. Możemy również sobie przejść do zakładki ustawienia i tutaj przede wszystkim wyłączyć nakładkę w grze, jeśli oczywiście z niej nie korzystacie. Jeśli nie korzystacie z nakładki w grze, to powinniście ją wyłączyć, ponieważ ona również może zmniejszyć Wam znacząco FPS-y. Jeśli korzystacie z nakładki w grze, bo na przykład korzystacie z Nvidia Freestyle, pamiętajcie, żeby mieć wyłączone w tej nakładce nagrywanie w grze, ponieważ to może znacząco zmniejszyć Wam FPS-y. I ogólnie jeśli chodzi o nakładki, to te nakładki powinniście mieć wyłączone wszędzie. Jeśli korzystacie z Nvidii, te nakładki mogą Wam zmniejszyć FPS. To samo tyczy się Discorda. Jeśli korzystacie z nakładki Discord w grze i macie słaby komputer, to to również może Wam zmniejszyć FPS-y. Jeśli macie jakiekolwiek inne nakładki w jakimkolwiek innym programie, to to również może Wam zmniejszyć FPS-y i również warto te nakładki wyłączyć. Oprócz tego wszystkiego, co Wam dzisiaj powiedziałem, warto przeczyścić swój komputer, warto go otworzyć, zobaczyć, ile tam jest kurzu, wyczyścić ten cały kurz, ponieważ ten kurz może Wam zwiększać temperaturę komputera, to również może przyczyniać się na zmniejszenie FPS-ów. Oprócz tego również warto zmieniać co jakiś czas pas na procesorze. Również upewnijcie się, że macie podłączony monitor do karty graficznej, a nie do karty zintegrowanej, do waszej płyty głównej. Całkiem możliwe, że chociaż jedna osoba, która ogląda ten film, właśnie ma źle podpiętą kartę graficzną i to również może wam znacząco zmniejszać FPS-y. Oprócz tego pamiętajcie, żeby trzymać wolne miejsce na dysku, wtedy dysk lepiej działa. Jeśli macie dysk SSD, to zainstalujcie CS:GO i ogólnie gry na dyskach SSD to również może pomóc w lepszym działaniu gry. Jeśli korzystacie z jakichś ruchomych tapet, czy też pokazów slajdów na pulpicie, to również powinniście mieć to wyłączone. Oprócz tego również warto sobie pobrać program Malwarebytes, żeby zobaczyć, czy nie macie jakichś wirusów. Jeśli macie jakieś wirusy, to również może wam to obciążać komputer, co również przyczynia się na słabe FPS-y w grze. Dodatkowo możecie podkręcić sobie kartę graficzną oraz procesor. Jest pełno poradników na internecie, jak to zrobić. Jeśli wasz procesor czy też karta graficzna się do tego nadaje, to również możecie spróbować to zrobić. Jeśli macie jakieś swoje sposoby na zwiększenie FPS-ów, koniecznie napiszcie w komentarzach pod tym filmem, pomoże to innym i również może zrobię jakiś kolejny film, gdzie wykorzystam wasze komentarze, więc również wasz komentarz może znaleźć się w następnym filmie. To by było tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem.